Cześć, oglądacie Filmożerców. Z tej strony Krystian. Zapraszam Was na prezentację wybranych lutowych nowości od wydawnictwa Egmont. Na początek nowe wydanie jednego z najlepszych i zarazem najciekawszych, zarówno fabularnie, jak i wizualnie, komiksów o Batmanie. Jest to bodaj czwarte wydanie tego komiksu na polskim rynku, co już pokazuje, że wciąż jest na niego zapotrzebowanie i dobrze, że kolejni miłośnicy opowieści superbohaterskich bądź fani talentu Dave'a McKeana będą mogli zapoznać się z tym dziełem. Jak mogliście się przekonać, pod obwolutą nie ma już czarnych płóciennych okładek. Faktura pozostała ta sama, ale od teraz pod obwolutą zobaczymy kolejne grafiki. Mnie czarne okładki nigdy nie przeszkadzały, tym bardziej, że w wydaniach Deluxe od DC takie też się zdarzają, ale i tak się cieszę, że Egmont wsłuchał się w wieloletniej prośby czytelników i wprowadził zmiany do swojej linii DC Deluxe. Jeśli chodzi o sam komiks, to z zachwytami poczekam do recenzji. Tutaj już mały spoiler, tak, będą zachwyty, znam tę opowieść i jak wspomniałem wcześniej, to jest naprawdę jeden z najciekawszych i najlepszych komiksów z Batmanem w tytule. A na teraz przyjrzyjmy się opisowi i zróbmy małe porównanie. W opisie możemy przeczytać. Batman Azyl Arkham to jedna z najgłośniejszych powieści graficznych wszechczasów. Ta niezwykła, pełna przenikających się wątków i symbolizmu opowieść graficznie odbiega od powszechnie przyjętej konwencji komiksu dzięki niezwykłym artystycznym planszom nadającym jej mroczny i tajemniczy charakter. Historia zaczyna się w 1920 roku. Po śmierci chorej psychicznie matki, psycholog Amadeusz Arkham zaczyna adoptować swój rodzinny dom na szpital dla chorych psychicznie. Ponad pół wieku później Azyl Arkham, czyli ośrodek dla obłąkanych przestępców, jest budynkiem pełnym ponurych korytarzy i przygnębiających miejsc. Mroczną zagadką, której lepiej nie rozwiązywać. W klaustrofobicznych pokojach celach przebywają uznani za niepoczytalnych złoczyńcy, głównie wrogowie Batmana, marząc o dniu, w którym zdołają się uwolnić i obalić świat rozumu. Dzień ten nadchodzi 1 kwietnia. Szaleńcy przejmują azyl. Prowadzeni przez Jokera więźniowie mają tylko jedno żądanie. Chcą, aby pojawił się u nich człowiek odpowiedzialny za ich osadzenie. Batman musi podążyć do jądra ciemności, by zmierzyć się z przeciwnikami, ale również stawić czoło własnej, podwójnej tożsamości. Inaczej podzieli los pacjentów azylu. Tym, którzy jeszcze nie znają tej opowieści, podpowiem jedno. Tak, całość jest tak samo interesująca, jak się zapowiada.
Jedno z poprzednich wydań Azylu Arkham również pojawiło się w ramach DC Deluxe i właśnie to wydanie zamierzam porównać z najnowszym. Przekonajmy się, co znajdziemy na dodatkowych stronach i jakie inne różnice poza okładkami uda nam się znaleźć. No proszę, już początek przyniósł nam pewne różnice, a dalej jest ich jeszcze więcej. Być może to kwestia innych materiałów od DC albo jakichś późniejszych zmian, ale z tego co widzę, to mamy zupełnie nowe kolory. Zmianie uległy też napisy. No muszę przyznać, że takiego obrazu spraw się nie spodziewałem. Dodam od razu, że obie wersje wyglądają świetnie, ale no powtórzę się, nie spodziewałem się aż tak dużych różnic. Tłumaczenie jest to samo, ale nieco inaczej rozmieszczono tekst w dymkach. Dobra, przekonajmy się, jak wypadnie zestawienie planszy z dalszej części. Tu różnice są mniej widoczne, ale nadal są. Jeszcze raz porównanie jednej z pierwszych plansz. No i przy okazji mam do Was prośbę. Dajcie znać w komentarzach, które kolory Wam podobają się bardziej. Sam wybrać nie potrafię. Dla mnie, jak wspomniałem chwilę temu, dla mnie obie wersje wyglądają świetnie.
W zamieszczonym w dodatkach scenariuszu zmiany są tylko wizualne i z tego co widzę doszło do nich tylko na początku. Dodatki i posłowie chyba pozostały bez zmian. Do Batmana jeszcze wrócimy, ale najpierw zobaczmy, jak wypada nowe wydanie jednej z opowieści o przygodach jego kumpla z Metropolis. Podobnie jak w przypadku Azylu Arkham, taki w widocznym właśnie dziele, czyli Supermanie na wszystkie pory roku, mamy do czynienia z kolejnym na polskim rynku wydaniem i tu muszę dodać, że nawet jeśli posiada się już ten komiks, czy to we wcześniejszym wydaniu, czy w wydaniu z kolekcji, to jak najbardziej warto rozważyć zakup. Mamy dużo dodatków, no i rysunki Tima Sale'a idealnie nadają się do podziwiania ich w powiększonym formacie. To wydanie jest bogate i piękne, czyli takie, na jakie ten komiks w pełni zasługuje. Warstwa wizualna jest cudowna, fabularnie również jest znakomicie. Dobra, ale z zachwytami poczekam do recenzji, a teraz przytoczę to, co mamy w opisie.
Zanim stał się ikoną, był Clarkiem Kentem, prostolinijnym chłopakiem z farmy w Kansas, który dopiero odkrywał swoje miejsce na świecie. Młody mężczyzna, obdarzony niezwykłymi zdolnościami i wychowany przez przybranych rodziców, którzy nauczyli go pomagać innym i cenić ciężką pracę, stara się robić jak najwięcej dla miasta i planety, którą uznaje za dom. Po drodze zyskuje sojuszników i wrogów, ale w końcu udowodni, że siła nadziei zawsze zwycięża. Legendarny duet Jeph Loeb i Tim Sale przedstawia historię zagubionego chłopca, który ostatecznie został największym bohaterem na świecie. W lutym otrzymaliśmy klasykę z Supermanem oraz jedną z nowszych przygód tego herosa. Tym razem mamy do czynienia z początkiem nowego rozdziału w życiu Człowieka ze Stali. Całość wygląda dobrze, a fabuła zapowiada się interesująco. W opisie możemy przeczytać. Superman wrócił do Metropolis, a Lex Luthor, jego nemezis, wreszcie trafił za kratki. Przyszłość rodziny Supermana jeszcze nigdy nie rysowała się w tak jasnych barwach. Podczas gdy Clark Kent cieszy się z powrotu do domu, z cienia wyłaniają się starzy oraz nowi wrogowie, by powalić Człowieka ze Stali. A gdy wydaje się, że obrońca Metropolis nie ma szans, z pomocą przychodzi Supercorp. Czym jest projekt przekazany Supermanowi przez Lexa? Superman Supercorp otwiera nowy rozdział w uniwersum DC. Scenarzysta Joshua Williamson i rysownik Jamal Campbell tworzą historię, która podbije serca zarówno nowych czytelników, jak i starych fanów.
Jak już zapowiedziałem wcześniej, powraca nam Batman i tym razem nie jest sam, bowiem towarzyszy mu Superman. W lutym do sprzedaży trafiła druga część serii Marka Waida, serii, która ma szansę stać się jednym z lepszych superbohaterskich tytułów na naszym rynku. Fabularnie całość mnie urzekła, wizualnie pokochałem to. Dan Mora jest świetnym rysownikiem, co zresztą widać, a scenariusz tego rozdziału też zapowiada się dobrze. W opisie możemy przeczytać. Mroczny Rycerz i Człowiek ze Stali co prawda odnieśli zwycięstwo w walce z przerażającym diabłem Nezą, ale w tym całym zamieszaniu o kimś zapomnieli. Dick Grayson, pierwszy Robin, cudowny chłopiec, zgubił się w czasie. Aby go odnaleźć, Batman i Superman będą musieli wykazać się niezwykłą kreatywnością. Poznamy także nieprzedstawianą wcześniej historię pomocnika Supermana. Nikt się nie spodziewa, jak jego historia łączy się z jedną z najbardziej ponadczasowych opowieści w dziejach DC Comics. Mark Waid i Dan Mora powracają w drugim tomie serii o najlepszych ziemskich bohaterach. Jestem na tak i co tu dużo mówić, nie mogę się doczekać lektury. Byliśmy w Gotham, byliśmy w Metropolis, przemierzyliśmy pola uprawne w Kansas, a teraz pora na wiadomy cytat. Nie jesteś już w Kansas, Dorotko, jesteś w odległej galaktyce. W lutym miłośnicy Mandalorianina i Grogu otrzymają możliwość przypomnienia sobie wcześniejszych przygód swoich ulubieńców. W opisie możemy przeczytać. Pełna akcja adaptacja drugiego sezonu przebojowego serialu z Disney+.
Mandalorianin kontynuuje długą i ryzykowną podróż z powierzonym jego opiece dzieckiem, żeby oddać je Jedi. Galaktyka po upadku Imperium jest jednak niebezpieczna i na każdej planecie czają się nowi wrogowie. Na szczęście nieustraszonego łowcę nagród i jego towarzysza w podróży wspomagają sojusznicy, zarówno znani, jak i zupełnie nowi. Ale czy na Tatooine działa inny Mandalorianin? Czy Din Djarin zdoła zapewnić bezpieczny transport żabiej damie i jej skrzekowi? Czy wraz z dzieckiem przetrwa zwarcia z niedobitkami Imperium, pająkowatymi potworami i smokiem Krayt? No jasne, że przetrwa. Wybaczcie spoilery. W lutym do sprzedaży trafiła również ostatnia część sagi o mrocznych droidach. W obecnym kanonie Gwiezdnych Wojen było całkiem sporo crossoverów, m.in. Osaczony Vader czy Cytadela Grozy, które zostały wydane jeszcze w ramach magazynu Star Wars Comics. Później mieliśmy też trylogię Kiry i prezentowane właśnie Mroczne Droidy. W ramach ciekawostki dodam, że obok Wojny Łowców Nagród jest to najdłuższe wydarzenie, do jakiego doszło na łamach wydawanych przez Marvela komiksów Star Wars. Sama drużyna D zapowiada się jako całkiem interesujące uzupełnienie wydarzenia opowiadającego o walce odległej galaktyki z plagą, a w opisie komiksu możemy przeczytać: Straszliwa plaga dopada droidy we wszystkich częściach kosmosu. Aby walczyć z tym zagrożeniem i ratować swojego najlepszego przyjaciela C-3PO, R2-D2 musi zebrać grupę bohaterskich robotów, drużynę D. To przygoda pełna gościnnych występów gwiazd z odległej galaktyki. Pojawia się nawet Chopper z Rebeliantów. Zobacz pojedynek R2 z morderczymi BT-1 i walkę psychotycznego Triple Zero z łowcą nagród IG-88. Powraca także QTKT. A gdy misja prowadzi drużynę D do pałacu Jabby, nasi bohaterowie ścierają się ze złowrogim droidem nadzorującym EV-99. Czy podróż R2 doprowadzi tylko do rzezi i zniszczenia? A może srebrno-niebieski astromech znajdzie też miłość? No proszę, muszę przyznać, że jestem bardziej niż zaintrygowany i cieszę się, że ten album uzupełnia nam mroczne droidy.
Na teraz to wszystko. Recenzje już niedługo pojawią się na naszej stronie. Dziękuję Wam za uwagę, a wydawnictwu Egmont dziękuję za dostarczenie egzemplarzy recenzenckich. Cześć!